To jest trzy i pół długości lotniska.
No.
Rozumiesz, jaki ty jesteś kasztan?
To już nie cztery?
Obywatelu, czy się słyszymy?
Albo i cztery.
Kierowco pojazdu również.
Słyszymy się, słyszymy, co się dzieje?
Słyszymy się, kierowco, dobrze. Proszę, s- pro, proszę. Nie, proszę, od nowa, dziękujemy.
Pamiętaj o proszę, proszę, proszę.
Od nowa, od nowa, zapraszam, od nowa, jednostki wszystkie.
Co się dzieje z tobą?
E, jednostki wolne, proszę zabrać Pedrona na patrol.
Ale ci dzisiaj z, z, ci salami zrobię. Jezu Chryste.
Здравствуйте. Я хотел бы передать вам информацию.
Oho.
Ваше тело было заражено вирусом, который...
O kur... się wystraszyłem, ja p... A mi, mi serce stanęło.
Ludzi, ponoć robił jakieś dziwne...
Zostawić was na chwilę.
Ja nie widziałem to, to jakby, to jakby panie coś widziały, to trzysta sześćdziesiąt Pietrucha, proszę zgłaszać na policję to wszystko.
Już wracamy. Chodź, chodź, Pietrucha, idziemy.
Jasne, jasne, jak najbardziej.
Chodźcie. Blondi do mnie tak, może jakieś elektrolitki, nie? A ja mówię do niej, o, elektrolitki z Blondi Pipki, a ona... Dobry to był tekścik, Pietrucha, ty jesteś taki pies na baby.
Znaczy, mógł- Że pan przyczochrał tą blond.
Taki, powiem ci, że pomyślały pewnie, że tak, ale...
Było lepsze.
Po lewej stronie odbijamy do Wanilki, pięćdziesiątka z hot dogami i wjeżdżamy na teren Wanilii. Hamowanie i do stacji benzynowej kierunek wschodni, lecimy do zielonego parkingu.
O,
Minięty po lewej stronie i lecimy w kierunku industrialnej.
jak ty takie info dajesz w sensie, to nie dziwię się, że Olkowi się podoba.
Capital Boulevard na przestrzał, do hamowania do Popular Street i do Ammunition, odbitka na północ. Przestań.
Ty, teraz tak pomyślałem, bo on mówił, że dla kumpla przygotowuje jakąś niespodziankę, nie?
No, no. No, ej, to może poczekamy i to...
Bo- Nie, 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 to może Olek szykuje niespodziankę dla ciebie!
Co ty?
Ja! To chyba Olek! To chyba Olek szykuje niespodziankę dla ciebie, nie spodziewałem się tego!
Dobra. Kornik, ty ku... Aż mi się monitor wyłączył. Jak się wystraszyłem, akurat założyłem słuchawki.
Zatrzymaj pojazd. Za chwilę zostaną oddane strzały w twoim kierunku. To nie ma sensu. Wykonuj polecenia funkcjonariuszy.
Ale pięknie. Jezus.
O nie, o***łem k***a w Los Santos.
Boże, przecież ty masz kobietę!
Umyję zęby, nie poczuję.
A ty masz też kobietę. To moją matkę.
Ale ja nie robiłem nic.
No właśnie. Nie powiedziałeś nie.
Schować
Ale pani brzydka!
Liczyłam na komplement, że trochę się postarałam.
Makijaż.
Nie, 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 nie.
A co, pani
Czasami to tak, w- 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 wiesz, wiesz, y, wie pani, to czasami właśnie jak się idzie na przykład na imprezę i się idzie i się taka s*** osiem na albo dziewięć na dziesięć, a potem się budzisz i właśnie jest takie coś.
No.
I trzeba w troki, trzeba wtedy brać troki.
No, miałeś takie... Tak. Albo się budzisz i widzisz zakonnicę.
Tragedia. Weź się stańcie obok siebie, proszę.
No.
No my jesteśmy siski z, z tym, z tą maraką.
No.
Nie, wiecie co wy jesteście?
Co?
My jesteśmy...
Aha. Aha.
No bierz go, bierz go! No już za późno.
Nie dojadę tam, no.
Cześć D J Pokerson. Sprawdzam, czy tu jest coś na dispatchu.
Się dzieje jeszcze? Nie, chyba.
Hmm? Jakiś debil spadł z gór. A pamiętaj, jest takie przysłowie. Góra z górą się nie zejdzie, ale Polak z węglem dwa bratanki. Jest takie przysłowie, pamiętaj.
Dobra.
Góra z górą się nie zejdzie, ale misiek z miśkową zawsze.
No!
Za to, że stanęliście za mną. O takich właśnie szeryfów walczyłem i, i takich szeryfów chcę widzieć na służbie. Ale jest jeden problem. Eee, są dwie niejasności, które chciałbym dzisiaj rozwiać. Pierwsza to jest pan Chesterfield, który powiedział bardzo brzydko na radiu do nas, za co już przeprosił, no ale...
S, S, S.
Jasne, jasne, no to... Y, dobra, powiedz mi, ty masz jakiś znajomy w mieście?
Ja, oczywiście, multum.
Kogo?
Eee, Peter Parker. Znam go.
A to to mój znajomy.
Znasz go?
No, znam. <laughs> I tak to jest.
No fajnie, fajnie, ale to miło z jego strony, że coś przygotował dzisiaj dla ciebie, nie?
No, no. No miło, miło.
Miło, miło, może...
A ciekawe, co przygotował.
No ciekawe, ciekawe, może jakieś winko, oglądanie wspólnego powa.
O, tracker za No, no. Eee, wspólna kąpiel, tak, tak.
Wspólnego powa na przykład, bo gracie na tej samej pozycji, no to może jakiś, no może jakiś po...
Tak, analiza D M K.
Cześć Flora, cześć Filip. O Jezu, szefie, jo! Mam podobanie! Szefie, otwórz ten pie...
Mówiłem ci, mówiłem, to po gazu trzymał.
Nie, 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 ja nie kierowałem, to szef się zamyślił, o, to szef się zamyślił chyba o Lucy San.
Oho. Aha!
Szefie, to ty, o, szefie, to ty, to ty, szefie.
No i teraz ciekawe, kto nas odbiera.
Ja powiem tak. Jest jak jest.
Że nie potrafi powtórzyć tego, co ja gadam.
Tak, tak. Rozumiem.
Rozgryzłem go.
Rozumiem. W takim razie umówimy się na spotkanie.
A ty jesteś za dobry, Pietrucha.
O, szefie, ja go rozgry rozgryzłem go od razu, on nie potrafi powtórzyć tego, co ja gadam. On ma przygotowane na różne te, ale to Pietrucha się nie nabierze na takie tanie zagrywki. To musiałby do Ashley dzwonić.
A no. Pietrucha, ty jesteś za dobry.
<laughs>
<laughs>
Tam to by na pewno przeszło, to ona by się nic nie jorgnęła, jeszcze była ją na wszystkie pieniądze.
Tylko można na siódemeczkę?
Siedem.
Słyszałam, że szef proponował e, pracę tutaj jednemu pod Bean Machine.
Siódemeczkę.
Potwierdzam.
Ja bym dla, dla takiego się zatrzymała zawsze, szefie.
Co?
Co?
No, ja bym się zatrzymała, jakbym była kryminalistką.
Co?
Dobra propozycja tutaj od szefa poszła.
Czy, czy ty jesteś zboczona? Świnio ty!
Wracamy na sześć.
W niedzielę do kościoła!
A jasne, jak najbardziej.
Co, ona też się, ona też od tego syntola, co szef mówił?
Wracam do sześć.
O, Niemiec!
Oho.
Dobra.
Oho. No, to jego nie złapiemy niestety.
Nie, on jest y, miękka faja.
Aha, miękka faja.
No.
Dobrze, że Oluś ma twardą faję.
A my w ogóle nie możemy postrem przecież tego walić.
Możesz, możesz, śmiało, śmiało.
Panowie, bo wiecie co? Y, Montana nam opon... więc y, my chcemy tylko się mu odwdzięczyć. Poczekaj, tu jak tu stoi?
Co to za auto, kurwa?
O, cofnij trochę, cofnij trochę.
Czekajcie, wchodzę.
Cofnij!
Dajemy wsiąść opony czy nie? Odjedź, o, o kurwa, odjedź.
No i git.
Mieć.
A na pewno pan nie ma żadnych koneksji z Gregorym Montano?
Nie, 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 na pewno nie. Nie znam gościa.
Dobra, no to witamy w B C S O.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Ja pier... Ja